Siemano, witam was w grze Tomb Raider. Skończyliśmy tutaj. Cały Alex zginął. My mamy nową, że tak powiem, umiejętność, broń. Możemy przyciągać te cięższe rzeczy. I ostatnio właśnie tutaj nam rozwaliliśmy sobie to, które zrobiliśmy. Także idziemy zobaczyć.
Stare dzienniki.
Miesiące pracy przy wykopaliskach przyniosły nam w końcu nowe informacje na temat układów pogodowych na tej wyspie. Na naszym wykopalisku przy nabrzeżu odkryliśmy także grobowiec ważnego generała z epoki Kamakura. To odkrycie było brakującym elementem układanki. Pozwoli nam w końcu zdobyć kontrolę nad burzami. Odkopanie ruin zaalarmowało Oni. Są rozgniewani. Musimy udać się do klasztoru, do rytualnej komnaty. To tam odniesiemy ostateczny sukces lub spotka nas ostateczna klęska.
Czyli oni, kopiąc te wszystkie znaleziska, wzbudzili te oni.
Antyczne ruiny w starej bazie. Kontrola burz. Potrzebuję odpowiedzi.
Dobra. Trzeba iść dalej, działać. Nie ma czasu do stracenia. Jestem tutaj. Nie to? O, właśnie. Czy jakieś flagi można tu spalić? Trzeba na to zwrócić uwagę. O. Teraz to tak. Co tutaj mamy?
To jest tempo Tsuho. Trudno odczytać datę, ale w połowie XIX wieku w Japonii powstawały ich tysiące.
No to super. Coś znowu tam znaleźliśmy.
Czy ja tam do góry mogę iść? Nie, muszę iść na dół koniecznie. Ej, ale ja coś tu widzę. Patrzcie wy. Widzicie? Jaki mam wzrok? Coś tu mogę? Nie, tutaj nic nie mogę. Ostatnio chyba porozdawałem umiejętności i ulepszenia. Czekaj, czekaj, bo jest trochę nie trzeba, gdzie mam iść. Chyba tam. Ja to właśnie już tutaj byłem, no nie? A, muszę na plażę wrócić. Ja te części przecież co byłem, no zapomniałem. Kompletnie zapomniałem o tym. Rozpierdzielamy kolejną ścianę. Nic tu więcej nie ma.
Wybacz za 10 minut. Przecież to jest pierdolona pułapka. Czyli idealna kryjówka dla zbiegłych więźniów. Jeżeli się tam schowali, to pewnie już nie żyją.
Po cichutku.
Co do pomocy!
Cicho tam. Nikt ci nie pomoże. Nie wiem, po co tu siadam, ale usiadłem do tego ogniska. To zasady chyba. O! Automatyczka. Nic nie muszę robić. O, tam widzę części. Co tu, kuźwa dzik? Jezu, na dzikę nie mogę oskurować.
Laro!
Usłyszeliśmy wybuch i myśleliśmy...
Alex.
Został na statku.
Chyba każdy, kto z tobą przebywa, ma małe szanse przetrwania.
Reyes!
To trzyma się z daleka ode mnie.
Zjedzmy coś, dobrze? Te sukinsyny się gdzieś zaszyły, ale to nie znaczy, że dały nam spokój. Jeżeli mam tutaj zginąć, to nie z pustym brzuchem. Najedzony, ocalony.
Wreszcie trochę pozytywnego myślenia. Jak tylko Reyes skończy swoją robotę, w mgnieniu oka wrócimy na łono cywilizacji. A jaką wspaniałą historię opowiemy.
Historię? Nie chcę więcej słyszeć imienia Himiko.
Możemy wyruszyć z odpływem.
Nie, nie możemy.
Nie zaczynaj z tymi pierdołami!
Nie tylko Lara uważa, że jesteśmy tu uwięzieni. Matias może i jest szalony, ale tego był pewien. Widziałam to w jego oczach.
On uważa, że wskrzeszenie Himiko jest kluczem do ucieczki z wyspy.
Boże, to brzmi jak szaleństwo. Ale cała ta wyspa taka jest.
Te burze nie są normalne. Musimy to zrozumieć.
Ona ma rację. Gdy sztorm uderzył w Endurance, poczułem to. Coś mrocznego, coś żywego. To przeklęte miejsce.
Dokąd idziesz?
Pod bazą na klifach są ruiny. To, co w nich znaleźli, kazało im wierzyć, że zapanują nad burzami. Muszę się dowiedzieć, co odkryli.
Odpływamy, kiedy będziemy gotowi. Bez względu na to, czy wrócisz.
Bez ciebie nie odpłynę.
Ej, spoko, że im dalej w grę, tym bardziej nasza Lara jest, <laughs> że tak powiem, rozpierdzielona. Ej, to jeszcze raz po dzika. Giń ty. Kurde. Może to nie jest dzik, może to jest afrykańska świnia. Aha, ona się nie wespnie na takie coś. O! Coś tu mamy. O, skrzynki. Aż 15 tutaj jest. O, panie. Dobra, idziemy. Dzik, dzik, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Chodź tu. Aha. No jesteśmy tu i co?
Aha. Nie tak, nie tak, nie tak. Znaczy nie wiem, co tu zrobić, ale... Aha. Już wiem. Sorry. No i mamy windę, nie? Trochę wspinaczki. Życie tutaj będą ruski. Pierdzielone. Chociaż może nie. Ale tu jest na pewno geoskrzynka. Nie ma? Okej. To się pomyliłem, sorry. Ale mamy z części przynajmniej. Ej, no w takich miejscach nic nie ma? Nie, bo tak się przeraziłem, tych geoskrzynek jest tak dużo. Kurde. Ja mam strzelić. Tutaj? Ty, sorry, ej, ale nie wiem, gdzie mam strzelić. No tyle to ja widzę, że jest tu. Aha. Ogień. Gdy już odpalam tego save'a, mam 55%, także przypuszczam, że niewiele mi zostało z tej rozgrywki. Przypuszczam, że ukończenie całej rozgrywki to będzie jakieś 70%, a reszta to będzie po prostu właśnie te wszystkie znajdźki. O, coś tu mamy.
Ta wyspa przekracza moje najśmielsze oczekiwania. Jej mieszkańcy są rzecz jasna zupełnie szaleni, a ci biedni ludzie w Endurance... Taka tragedia. Szczerze mówiąc, jednak to dodaje dramatyzmu. Mamy tu nie tylko mityczną krainę Yamatai, ale także te wszystkie wraki i współczesny kult. Wyjdą z tego co najmniej dwa filmy dokumentalne, może nawet cała seria. Mój Boże, to miejsce rozpali wyobraźnię widzów na całym świecie, a ja będę w samym centrum wydarzeń. Co za ulga. Postawiłem wszystko na tę wyprawę. Teraz muszę tylko być ostrożny.
W każdej chwili sytuacja może wymknąć się spod kontroli. Jeśli tylko uda mi się porozmawiać z tym Matiasem, zdołam go przekonać, że współpraca przyniesie nam obu wielkie korzyści. No bo przecież on chyba nie wierzy w te bzdury, które głosi swoim ludziom, nie? Są po prostu zagubieni i zdezorientowani. Pomogę im wszystkim wrócić do cywilizacji. Sponsorzy będą ustawiać się w kolejce po ten unikatowy materiał. To niesamowita historia!
Mhm. No brzmi jak ja bym to napisał. <laughs> Ale dobra. Patrzcie, jak on się tutaj musiał wdrapać. To ten kurde gnojek, ten scenarzysta, czy jak tam reżyser, czy jak on tam ma sobie to tam napisał. I jak on się tu wdrapał w ogóle. Nie czaję trochę. Czekaj, gdzie chciałem iść? A ja muszę tu wdrapać jakoś, okej. Jezus Maria. O! No to się ciekawie zaczyna. Trochę wspinaczki parkouru. Ja to mam pewnie przyciągnąć i skoczyć. Aha. Zapomniałem kliknąć. Teraz tą. O, panie. No się lekko przeraziłem, że spadnę. Nie powiem na co już ona wpadła, ale kroczem można powiedzieć, że zjechała. Kurde, ej, co to są za rynny? Tak mocno zamontowane. O, skrzynka. Broń maszynowa, spoko.
Co my tu kurwa robimy? W tym grobowcu jest pieprzony Oni. Uspokój się. Dostaliśmy rozkazy. Nikt nie może wejść ani wyjść. Pomocy! Zabiję cię!
A, sam się zabij.
Ruszaj do piachu!
O ty.
No to ładnie.
Dobra robota! Po tobie!
Zabił mnie, faktycznie mnie zabił. Mówił prawdę.
Co my tu kurwa robimy? W tym grobowcu jest pieprzony Oni.
Uspokój się.
Tylko skąd on spadł tam, ten ziomek?
Dostaliśmy rozkaz. Nikt nie może wejść ani wyjść.
Zabiją każdego, kto się tam pojawi.
Haha, słuchałeś tych z OMS?
Tak, powiedzieli, że jacyś kolesie poszli tam szukać łupów i już nie wrócili.
Patrzę.
Robią ci wodę z mózgu, bracie. Te dupki uwielbiają zmyślać. Nie wiesz w to, co ci gadają. Spadł! Cholera!
Skąd wyście się... Dobra. Tu na blisko. To jest teraz mocne. Nie no, trochę ulepszyłem tego shotguna i teraz on nawala nieźle, nie? Lepkie ręce dostałem osiągnięcie. Dobra, aha. Nie widziałem tej ściany na początku. Dlatego się tak trochę zastanawiałem. Co mam zrobić? Po co to wszystko jest tu? Aha, to pewnie muszę tam lecieć. Mam nadzieję, że dobrze idę. No, raczej tak. Coś to wygląda, jak tu coś by miało być. Jednak nie ma. No, skrzynek. No, wszyscy cię usłyszeli, nie? Kolejna taka lufa. Armata jakaś. A stąd oni zjechali, tak? Okej. Czyli tu ich będzie dużo. U.
Coś tu się świeci. To skrzynka. Poszukiwać kłopotów. To jest chyba odcinek osiągnięć. Dostałem osiągnięcie takie właśnie przed chwilą. A, tu jest ściana. Ty jesteś ślepy. Mam okulary ubrane, więc <laughs> powinienem wszystko widzieć, a ja tu ślepy jestem normalnie. Przeciąg. Zamknij okno. Słyszycie? Jak wieje? <laughs> Okej. Chyba tu na dół.
Spójrzcie na te wszystkie ciała. Cicho bądź. Oni tu są. I chcesz, żeby nas zauważyli? Zamknij się i miej oczy otwarte.
Gdzie oni są? Czy co? Ja zrobię tak.
Co to było? Pójdę się rozejrzeć.
Trochę się z nimi zabawmy.
Pomocy!
Surprise, motherfucker. Aj, na daleko jest cienko, cienko. O, ty bestio. Uj. Same ciała. Dobra.
Jeśli mam się dostać do komnaty rytualnej w klasztorze, musimy naprawić ten kuter. Nie wiem, jak przekonać pozostałych, żeby kierować się w głąb wyspy, a nie uciec z niej, ale muszę znaleźć jakiś sposób. Najtrudniej będzie z Reyes. Chcę wrócić do swojej córki i rozpacza z powodu Rotha. Tak jak my wszyscy.
Ty, patrzcie. Lunety mamy.
Nadal nie jestem pewna, dlaczego Matias w ogóle chciał zabrać Sam, ale to nieważne. Teraz jest z nami. Jest bezpieczna.
O, o, o. To się teraz przyda.
No właśnie tak wcześniej nie widziałem. O. Tu coś jest.
Wkrótce po tym, jak odkryliśmy grób, nadeszli oni. Najpierw zgasły światła, a potem zaczęły się krzyki. Nasze czy ich? Ten koszmarny dźwięk nadal odbija się echem w mojej głowie. Nosili zbroje moich przodków. Pozabijali nas starożytnymi mieczami. Strzały, wrzawa, krew. Nie byliśmy w stanie ich powstrzymać.
Dobra. Urzekła mnie twoja historia. Niestety resztę tutaj będziemy kontynuować w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie. No i cześć.